Siemaneczko, no i nadszedł czas na sprawdzenie mierniczkiem grubości lakieru kolejnego mojego gruza. Ta. Jak to fachowa rynka kupuje samochody, zaraz sprawdzimy. To już jest pomiar trzeciego autka. Z jednym się udało. Nie, to czwarte już chyba. Nie, które? Tak. Bawarki dwie zmierzone. Użyjemy do tego miernika grubości lakieru firmy Progitech G L osiem S. Jakby ktoś chciał taki mierniczek, link jest oczywiście pod filmikiem. Oczywiście i konkursik, dzisiaj można wygrać ten mierniczek. Dobra, słuchajcie, trzeba się wziąć za robotę. Cyk fuch. Nie będę samochodu mył, bo nie spodziewam się cudów. Pewnie tu wszędzie, kurwa, jest bite. <laughs> I szpachla. Także no tak, dobra. <laughs> Jedziemy. Jedziemy z koksem. Proszę, proszę bardzo, kurwa, już trzeba pompować. Co to się zrobiło? <laughs> Ło. Luzy. Luzy, dobra. Odpalamy. Miernik bardzo fajny, intuicyjny. Tu wszystko można sobie kurwancka poustawiać. Tu już widzę, coś tu kuca. <laughs> Kurwa. Proszki puszczają chyba. Ci tu trzeba młotkiem przypierdaczyć. Dobra, cicho, cicho, cicho. Zaczynamy. No, mówiłem, kurwa. Pierwsze mierzenie. <laughs> Pierwsze mierzenie, ja cię pierdolę, co ty mówisz? Przyznam szczerze, że nie, nie sprawdzałem tego samochodu. To jest pierwszy raz. <laughs> Ej, może on ma takie grube drzwi, kurwa. No tutaj to w ogóle nie ma nic. Kurwa, to jest człowieku, jak ktoś pięknie wyprowadził linię. <laughs> No spodziewałem się tego. W takich pieniądzach sa- samochód to musiał być. Tutaj już nie ma. Tu już nie ma. Dwa razy lakier. Teraz przejdziemy. Tu jest jakby kurwa zagięcie? Czy mi się wydaje? Nie.
Coraz cieńszy lakier tutaj wyżej. Zaraz zobaczymy, to samochód letki, czy nie miał jakiego dachowania. A tu po ranciku zazwyczaj gniją tutaj te sprawy. Nie, dobrze jest. Eee, tłuczony był pewnie w tą stronę. Nie, chociaż tutaj, tu chyba trafiłem na kamyk. Ziarko piasku chyba było. Progi to były wymieniane, więc tu jest guma pewnie. Kolejna perełka na oko kupywana. Patrzcie, a tutaj kurwa u dołu nie. Czyli musiał być przejechany u góry. U góry tu musiał być przejechany jakimś zderzakiem. Innego samochodu tu w ogóle nie ma kurwa tego. Nie ma, nie ma. <laughs> Kurwa człowieku. Kurwa, mocniejsze mierniki trzeba robić. Na jakieś pięć centymetrów.
Kurbo, oszalał.
Tu też jest kurwa kitowane. Ja cię pierdzielę. No ta. Kolejna perełka od fachowej ręki jakiejś. <laughs> Nie, to wszystko jest w kicie zajebane. <laughs> I to jak grubo. Tu się w tańcu ktoś nie pierdolił. O masz. Kurwa. Przecieka. Zaraz do żarówki dojdzie i się bezpieczniki spalą. O, to od razu to naprawmy. Panie, za grube wiertło żeś wziął. I już. Po robocie. <laughs> Panie, bardzo dobra robota. Hops, hops, hops. Zejdzie wszystko ładnie? Musi. Widziałeś, więcej się woda nie zbierze. Przejdźmy dalej do pomiarów. Zobaczmy tutaj na masce, co się dzieje. <laughs> Maska to wiecie, może być parę razy malowana, bo to naj, najbardziej... Ale pewnie i szpachlowana też jest troszkę. <laughs> Kurwa, na pewno jest szpachlowana.
Kurwa. Stasiek robił, czy co? Tu już nie. Tu już nie. Tu już grzebany. Lekko ktoś tam lizał albo podkładu jego napierdzieliły. Ale ewidentnie jest. A tu kurwa net pęka. <laughs> Szpachla. Skurka majce. Także tanie samochody tak wyglądają. Dlatego są tanie. No tak. Tutaj to próbowałem to naprawić, <laughs> ale się nie udało. Wszędzie kit, człowieku. No tak jak mówiłem, no wszędzie jest pokitowane. Także nie zaskoczyli mnie. <laughs> Nie, nie zaskoczyli mnie, skurwysyny. No tak. O masz. Tu też kurwa woda stoi. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch.
O, widziałeś?
Bardzo dobra robota. Dobra, idziemy dalej z pomiarami. Zobaczymy teraz te drzwi. Jak wyglądają. Haps. Kur. Cały samochód. Nie, patrz, widziałeś? Widziałeś? Od pasażera nie bity. <laughs> Tu już dupa. Tu już dupa. <laughs> osiemset. No tak. Tu już też kitowane. pięćset. sześćset. Tutaj to nawet, a nie, myślałem, że tu już pęka szpachla. Także gruzik długo nie pojeździ, z tego co widzę, bo już, już zaczyna od spodu brać korozja. A i o, tu jak cieniutko. Oryginał. <laughs> Oryginał. Tak. <laughs> Kurwa, wszędzie zrobiony. Widziałeś, człowieku? Tak się samochody kupuje.
Tak się samochody kupuje. Nie no, tłuczone było, kurwa, ze wszystkich stron. Tak jak mówiłem, tak się dzieje. Jeszcze zobaczymy dach. Dach to już, kurwa, pęka. Nie, może tu też szpachlowane. Cieniutko, oryginalny lakierek, człowieku. O. To widać, daszek jest zdrowy. Tu już nikt nie rzeźbił. O, a krzywo trzymasz. Tu już nikt nie rzeźbił. Dobrze jest, panie majster. Klapa nie bita. <laughs> Nie bita tak wygląda, jakby ktoś kurwa szprejem malował. Czekaj, tu wody nie ma? <laughs> Póki wkrętarkę jeszcze mam. <laughs> Na podwórku. O Jezu, ile wody wylało się. Trzeba usunąć te ślady ingerencji, żeby córka nie zauważyła. Z gówna nic nie wyrzeźbisz. No i tak jak się spodziewałem, samochód. <laughs>
A idź pan, kurwa, chuj.
Bardzo dobra robota, panie. Pęka, nie pęka. Jeździ, jeździ. Co tu więcej chcieć? Pomiar zrobiony, zrobiony. Została nam jeszcze Bawaryczka E trzydzieści dziewięć do pomiaru. Yy, I musimy sprawdzić drzwi, które kupiłem do E sześćdziesiąt pięć. <laughs> Mam nadzieję, że tam nie ma szpachli. Też nie sprawdzałem, E trzydzieści dziewięć też nie sprawdzałem, także... No tak. Ale nie czuję tu zaskoczenia, spodziewałem <laughs> się takiego wyniku. Dobra, przejdźmy do konkursu. Jeśli chciałbyś wygrać mierniczek lakieru firmy Project Tech G L osiem S, pisz pan w komentarzu, yy, gdzie tu można napisać? Pisz pan w komentarzu Project Tech. <laughs> Tak jak to jest napi- <laughs> jak to jest napisane. Jeśli ktoś by chciał taki mierniczek, oczywiście pod filmikiem jest link, yy, gdzie można taki miernik kupić. No dobra, byłoby na tyle. No, sprawdziliśmy, sprawdziliśmy. Przy następnych pomiarach będzie można wygrać taki mierniczek G L Pro dwa. Dobra, git malina, uciekam, strzałeczka, cześć. Kurwa, trzeba koło tu napompować.
Trzeba odstawić gruza. No dawno tu nie wsiadałem. <laughs> Dawaj to. Kurwa, człowieku. Ej, co to zrobiłem? On chodzi, jakby miał się rozpierdolić. Co to się dzieje? A, bo tu tak skrzynia ze skosa jest. <laughs> Bo to Maryjka jeździć nie umie. Tu wszystko się trzęsie, brzęczy. Jakby silnik normalnie leżał na, na tym, na, na blasze bez żadnych poduszek. Ręczny dobry. <laughs> O mój Boże, co ja dziecku kupiłem? Panie, bardzo dobry samochód. Już się wyszkoliła w jeździe, można będzie kiedy co zmienić, ale tu wszystko brzęczy. <laughs> Pokaż mi pan, pokaż. Dawaj pan do odciny. <laughs> Chodź. Luks.